Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Arten i po raz kolejny na moim kanale pokażę Wam mój kolejny unboxing. Jest nim gra na PlayStation cztery Just Cause trzy, złota edycja, Gold Edition. Już ją rozpakowałem. Tak właśnie wygląda. Tak wygląda na grzbiecie. Tak wygląda z tyłu. Tak wygląda w środku. Płyta. Jak będziecie chcieli, to wrzucę ją na kanał i będą lec i będzie bez komentarza, jak zawsze. No to trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie, cześć.